Trener Maciej Patyk jest z nami po meczu z Górnikiem Polkowice. Trenerze, dzisiaj mocne przetarcie i też taki mocny sprawdzian szerokiej kadry naszej drużyny.
No zdecydowanie. No, planowaliśmy już przed rozpoczęciem okresu przygotowawczego właśnie taki układ na koniec, czyli ten mecz, który się odbył z Widzewem ostatnio i teraz ten mecz z Górnikiem Polkowice, tak żeby każdy z zawodników mógł zagrać określoną liczbę minut, także dzisiaj zagrali ci zawodnicy, którzy zagrali mniej w meczu z Widzewem lub nie zagrali wcale i to też był jakiś tam sprawdzian i weryfikacja dla każdego z tych zawodników, nie tylko pod kątem motorycznym, bo to jest jedno, jeżeli chodzi o liczbę minut na boisku, ale też pod kątem jakby organizacji gry, taktyki, bo też swoje wymagania pod tym kątem oczywiście mieliśmy.
Z tego co wiedziałem, to trener Łobodziński chyba dał dzisiaj wam jako sztabowi szkoleniowemu trochę więcej swobody w takim bardziej samodzielnym prowadzeniu drużyny. Czy to tak wyglądało rzeczywiście?
Czy był taki plan jakby sztabu od trenera Łobodzińskiego, że chciał poobserwować na spokojnie, jakby wyłączając troszeczkę emocje, ten mecz z góry, z perspektywy trybun i tak się podzieliliśmy pracą, że my zarządzaliśmy tym z perspektywy ławki, trener z perspektywy trybun, także myślę, że wszystko było ok.
To był nasz ostatni mecz przed inauguracją Betclic pierwszej ligi w przyszłą sobotę w Tychach. Jak ocenia trener cały ten okres przygotowawczy? Jak ta praca wasza wyglądała? Prosiłbym o takie krótkie podsumowanie.
Znaczy, myślę, że nie będę oryginalny, jeżeli powiem, że pracowaliśmy intensywnie, ale tak rzeczywiście było, bo te obciążenia były dość wysokie i cieszy nas przede wszystkim to, że zespół zniósł te obciążenia dosyć dobrze pod kątem zdrowotnym, bo udało się uniknąć jakiejś dużej ilości kontuzji czy mikrourazów. Oczywiście tak jak zawsze gdzieś tam się pojedyncze absencje zdarzają, ale generalnie chłopacy znosili to dobrze. Myślę, że sumiennie wszyscy jako zespół, bo cały sztab też sumiennie przepracowaliśmy ten okres i patrzymy z nadzieją na początek rozgrywek.
Dzięki i życzę powodzenia na boiskach Betclic pierwszej ligi.